Stany Zjednoczone. Jest pewna rzecz, której nie rozumiem. Otóż w Stanach Zjednoczonych stało się coś dobrego. Zezwolono wszystkim ludziom na małżeństwa i jest to informacja, która powinna nas wszystkich cieszyć, nas wszystkich zwolenników świeckości, zwolenników nowoczesnego państwa, czyli po prostu zwolenników ludzkiej wolności. Tym niemniej niektórzy ludzie są niesamowicie oburzeni. E, <laughs> bardzo mnie rozbawiło, e, jak jakiś Polak e, zaprotestował, jak Schwarzenegger stał się tęczowy na swoim profilu e, społecznościowym e, i stwierdził, że on w takim razie bardzo mocno ukarze Arnolda Schwarzeneggera i go odlajkuje. <laughs> Schwarzenegger napisał hasta la vista. Bardzo dobrze. No i właśnie, skoro taki twardziel jak Schwarzenegger nie boi się praw dla osób homoseksualnych, to dlaczego tylu ludzi w Polsce ma z tym jakimś, jakiś problem? W ogóle nie rozumiem, na czym ten problem polega. Zwykle on jest przedstawiany przez przeciwników praw dla osób homoseksualnych w ten sposób, że coś jest narzucane nam, heteroseksualistom, że, że nie wiem, że, <laughs> że nas gwałcą tym, że, że osoby homoseksualne mają prawo do związków małżeńskich. Przecież to jest absurd, prawda? No, narzuceniem by było na przykład zabronienie związków heteroseksualnych, albo nie wiem, przymus odbywania związków homoseksualnych. No, nikt o niczym takim nie myśli. Chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby ludzie, którzy się kochają, którzy chcą być razem, mogli w majestacie prawa być razem. Czasem pojawia się argument dotyczący tego, że rodzina heteroseksualna bardzo często będzie mieć dzieci, tak? A homoseksualna no niekoniecznie. No ale ten argument no, w żaden sposób nie powinien odbierać praw do małżeństw osobom homoseksualnym. Po pierwsze, przede wszystkim no, można pomyśleć po prostu o tym, że państwo może po prostu pomagać rodzicom dzieci, tak? Czy to osobom heteroseksualnym, czy to osobom homoseksualnym, bo osoba homoseksualna też może być rodzicem, może też adoptować dziecko. No u nas jeszcze nie jest to dozwolone, ale może właśnie warto się pod tym kątem zastanowić nad tym, żeby, żeby o to zawalczyć, prawda? Żeby osób, które mogą wychowywać dzieci, było więcej, prawda? No to jest, to jest korzystne. A wydaje się, że osoby homoseksualne, jak kochają swoje dziecko, no to w żaden sposób mu nie zrobią jakiejś większej krzywdy niż osoby heteroseksualne, chociaż wiadomo, że każdy rodzic może popełnić błąd w wychowaniu dziecka albo po prostu nie dać sobie rady. No trudno, no to tak, tak to jest na tym świecie niestety.
To jest trudne wychować dziecko. Więc tak, no więc można co najwyżej podyskutować nad tym, na ile jakieś ulgi podatkowe, inne tego typu jakby udogodnienia powinny dotyczyć tylko osób, które mają dzieci, a na ile wszystkich par małżeńskich, prawda? Tutaj chciałbym jeszcze dodać, że państwo powinno wspierać po prostu też małżeństwa, dlatego że człowiek, który żyje swobodnie, komfortowo, z osobą, której ufa, którą kocha, no jest lepszym obywatelem, lepszym pracownikiem, ma jakby bardziej zdystansowany i zrównoważony światopogląd, bo przecież jak kogoś kocha, jak z kimś jest, no to w tym momencie też no, musi się nauczyć jakby żyć z drugą osobą, dyskutować z nią, zgadzać się i się nie zgadzać, prawda? Wydaje mi się, że osoba, która stara się dogadać z drugą osobą, jest bardziej koncyliacyjna. Rozumie, że poglądy to są tylko poglądy, że nie można się na nikogo obrażać, ani popadać w nienawiść tylko za to, że ktoś drugi ma inne poglądy. No i tutaj jakby małżeństwo jest taką podstawową komórką, która może właśnie tej tolerancji nauczyć. Oczywiście nie musi, nie musi, ale, ale na pewno bardziej może niż, niż samotność, czy nie wiem, lektura książek, czysto teoretyczne poznawanie innych ludzi. Dlatego w Stanach Zjednoczonych stało się coś dobrego. Pary homoseksualne mogą w majestacie prawa być w związkach małżeńskich i jest to bardzo korzystne i nic dziwnego, że tylu ludzi na całym świecie, czy to homoseksualistów, czy to heteroseksualistów, no bardzo się z tego cieszy. Oczywiście używam tych dwóch pojęć, ale oczywiście no jakby gama upodobań seksualnych jest dużo większa. Ja prowadzę różne dyskusje na Twitterze, w ogóle Twitter to jest fajne jakby takie bezpośrednie narzędzie społecznościowe. No i zaczepiła mnie pani, która a propos Grodzkiej, a propos Anny Grodzkiej, nie mogła uwierzyć, że Anna Grodzka jest kobietą, tak? I podała taki przykład, czy moja żona by się rozebrała przy Annie Grodzkiej, albo, albo nie wiem, siostra, córka, matka, no jakaś kobieta z otoczenia. No ja powiedziałem, że nie wiem, no po prostu ona sama wie lepiej, ale starałem się wytłumaczyć, no, że naprawdę takie coś się zdarza, że można po prostu urodzić się w męskim ciele z kobiecym umysłem i w kobiecym ciele z męskim umysłem, tak? Że, że to jest taka no, stosunkowo częsta mm, przypadłość, czy też zjawisko y, przy rozwoju naszym, prawda? Od dzieciństwa, jak się rozwijamy, są nad tym prowadzone badania, jest ileś tam czynników, które mogą sprawić, że, że rodzimy się kobietą w męskim ciele, tak jak najpewniej Anna Grodzka. No i pytanie, czy <laughs> jakaś bliska kobieta, ona sama musiałaby zdecydować, czy by chciała pójść na basen, nie wiem, dla nudystów, dla nudystek z Anną Grodzką. No ja myślę, że jeśli Anna Grodzka ma w pełni kobiecy umysł, to to jest najważniejsze, prawda, że ma kobiecy umysł i w tym momencie ona, no, czuje się jak kobieta, także jeśli, jeśli jakaś nasza skromność ma, ma dotyczyć właśnie no, takich relacji no nieerotycznych w przestrzeni publicznej, no to w tym momencie liczy się to, kim jesteśmy, jak myślimy, co czujemy, bardziej niż nasze ciała, tak? No, być może kiedyś nadejdą czasy, no, <laughs> na pewno nie za pięć lat, kiedy człowiek będzie mógł transhumanistycznie, że tak powiem, być przetransportowywany do czegoś innego, nasza świadomość, prawda? Nasz mózg będzie jakoś tam przedrukowywany na inny nośnik. No i wtedy nasza świadomość będzie mogła jakby egzystować w czymś zupełnie innym niż ludzkie ciało, męskie czy damskie. Nie wiem, czy takie coś będzie kiedyś technologicznie możliwe. Teoretycznie na pewno jest możliwe, a czy praktycznie, jak to będzie trudne, nie wiadomo. Ale no musimy zdawać sobie sprawę z tego, że w naszych głowach są doskonałe komputery, jak na razie najdoskonalsze komputery, jakie w ogóle znamy, wynalezione w procesie ewolucji przez ślepą naturę, przez ślepego zegarmistrza natury. I to te nasze biologiczne, złożone z substancji glejowej, z neuronów, komputery decydują głównie o tym, jak my siebie czujemy. No ręka nie myśli, prawda? Ręka to tylko ręka, unerwiony organ, który służy do chwytania, prawda? Tak samo z wieloma innymi częściami ciała. Natomiast mózg, no to jest właśnie to, co definiujemy jako samych siebie. To jest to, co czujemy, czym czujemy i tak naprawdę czym jesteśmy, prawda? Dopóki mamy mózg, możemy wszystko. <laughs> Jak nie mamy mózgu, jesteśmy martwi. To mózg sprawia, że jesteśmy kobietą, to mózg sprawia, że jesteśmy mężczyzną i on, on jest jakby tutaj tym ostatecznym sędzią i z nim za bardzo nie można pertraktować. Także w tym momencie, jeśli ktoś się urodził kobietą w męskim ciele, no to piętnowanie go jeszcze dodatkowo za to, że, że nie wiem, że taki się urodził, no jest po prostu okropne, jest po prostu nie w porządku i ja osobiście cieszę się, że Anna Grodzka, bardzo sympatyczna osoba, którą osobiście poznałem, z której poglądami się czasem nie zgadzam, bo ona jest bardzo lewicowa, ja jestem centrowy, Ma też coś przeciwko szczepionkom, co moim zdaniem nie jest do końca racjonalne, ale, no ale jest to super osoba i, i właśnie bardzo dobrze, że ona się znalazła w naszym parlamencie, bo w ten sposób jakby troszeczkę pokazała ludziom, Polakom, a jesteśmy niestety społeczeństwem bardzo konserwatywnym, że, no, że po prostu, że tacy ludzie są, że nie są straszni, że zasługują na szacunek, tak jak każdy z nas, po prostu zasługują na szacunek z uwagi na swoje osiągnięcia, na swoją mądrość, na swoje dokonania. Jak, jak robią coś głupiego, no to z kolei nie zasługują na szacunek, ale no nie dlatego, że, że urodzili się kobietami w męskim ciele, prawda? To nie powinno przesądzać o tym, jak ich widzimy, czy źle, czy dobrze. I, i to jest bardzo ważne. No, ja mam osobiście nadzieję, że i w Polsce za jakiś czas, mam nadzieję, że niedługi, pary homoseksualne też będą mogły bez żadnej, bez żadnych problemów zawrzeć związek małżeński. Jeśli ktoś z was uważa, że, że państwo powinno wspierać przede wszystkim dzieci, tak? Ludzi, którzy się decydują na posiadanie dzieci, no to tak, to okej, to, to, to można tak dyskutować, ale no pamiętajcie, że to powinno dotyczyć tak samo nas, heteroseksualistów, jak i ich, homoseksualistów, prawda? Jeśli homoseksualiści wychowają dzieci, i to też powinno się im w taki sam sposób pomagać, jak, jak parom heteroseksualnym, prawda? A jeśli nie, no to jeśli uważacie, że, że, że to brak, brak dzieci jest jakby powodem, żeby, żeby słabiej wspierać związek małżeński, no to okej, ale bądźcie tutaj sprawiedliwi i jakby no rzetelni w swoim myśleniu, tak? Ja osobiście uważam, że sam związek małżeński jest warty wspierania, bo on przynosi wszystkim, całej społeczności, nie tylko dzieci, ale też pewną równowagę, spokój, stabilność i możliwość bycia lepszym obywatelem i lepszym pracownikiem i lepszym pracodawcą, jak ktoś jest pracodawcą. Także i, i posiadanie dzieci, i związek małżeński powinno się wspierać, nie powinno się tego bronić ludziom, którzy do tego dojrzeli i którzy chcą się na to zdecydować. Trzymajcie się.